Hej, witajcie w projekcie The Mountain of God. Mam na imię Kamil. Dzisiaj jest 22 września 2025. Witam Was w nagraniu numer 70, gdzie powiemy sobie o tym, dlaczego internet od jakiegoś czasu już wrze, że porwanie kościoła może nastąpić jutro albo do środy, do końca dnia i w jaki sposób powinniśmy się do tego ustosunkować. Więc przejdźmy od razu do rzeczy. Jak sobie wpiszecie na YouTubie chociażby, po angielsku, chociaż po polsku pewnie będzie to samo, Rapture, czyli porwanie kościoła, data pisana po amerykańsku, czyli 9/23, czyli wrzesień 23. Zobaczycie mnóstwo filmów, które mówią o tym temacie i też są też tak jakby nazwane, zatytułowane potwierdzenie czy tego, że to ma nastąpić właśnie w tej dacie. I tych filmów jest mnóstwo. Niektórzy zadają to w formie pytania, niektórzy otwarcie mówią na zasadzie, że nie wiem, mieli sen albo coś tam, co powoduje, że wierzą w to, że to nastąpi. I takich filmów jest mnóstwo, nie będę tak jakby w pełni ich puszczał, natomiast puszczam tylko takie przykładowe, żebyście wiedzieli tak jakby jak bardzo daleko to poszło, jeżeli chodzi o internet. To jest pierwszy z nich.
Hello, my friends, and welcome back to the channel. Today we are going to talk about lots of rapture confirmations and just some crazy things that have been going on in my life and in the life of my husband. So
Macie pierwsze nagranie, gdzie kobieta mówi, że w dzisiejszym nagraniu powiemy sobie o wielu potwierdzeniach, które otrzymałam, jeżeli chodzi o porwanie kościoła. Właśnie oczywiście mówimy właśnie o tej dacie i tych filmów jest mnóstwo. Tak samo tutaj macie osobę, która też mówi o tym, że dostali potwierdzenie, że to będzie właśnie 23 września. Tu macie potwierdzenie też o dziewczynie, która w Stanach też mówi o tym, że dostała potwierdzenie Ducha Świętego, że nie widziała jakieś na modlitwę czy na prośbę, od razu widziała rejestrację samochodów, które potwierdzały jej to. Tutaj macie też timeline, czyli taki czasową prezentację tego, jakby to miało wyglądać.
Dates that Brother Joshua shared in his testimony. So the dates that he shared were September 23rd to 24th, 2025, the Feast of Trumpets for the rapture, and September 15th, 2032, the Day of Atonement for the second coming of Jesus. So we'll just map those on here.
I tu macie pokazane tak naprawdę, jak to się rozpisuje i powiem sobie za chwilę, skąd to się wzięło. Tu macie tak jakby porwanie kościoła miałoby nastąpić 23 do 24 Września tego roku i potem powtórne przyjście Jezusa wrzesień 15 2032, czyli święto Day of Atonement, czyli święto odkupienia, a tutaj to się zaczyna Feast of Trumpets, czyli święto trąb, które będzie dosłownie teraz w Rosh Haszana, czyli teraz na początku jutro tak naprawdę, czyli dzisiaj się to zaczyna tak naprawdę do zachodu słońca, natomiast święto się rozpoczyna przy rozpoczęciu, czy przy pierwszym świetle księżyca, które się pojawi, wtedy zaczyna się całe święto. Więc i drugą rzeczą to jest to, że jest mnóstwo filmików, które też tak jakby dały mi sporo do zastanowienia, które pokazują dzieci, które miały sny. I teraz nie wszystkie te filmy się odnoszą do tej konkretnej daty, natomiast sporo ludzi jakby też używa tego jako argumentu, że też dzieci zapowiadają to porwanie kościoła. I tutaj macie chłopaczka na przykład, który mówi, że widział zegar o tym, że już czas minął i że Jezus mu mówi na zasadzie, że czas się skończył. Tu mówimy o 11-letniej dziewczynie, która, z tego co pamiętam, to jak oglądam ten film, to ona właśnie mówiła, że to ma być teraz we wrześniu tego roku. Tutaj macie parę innych filmików, które też pokazują dzieci, które mówią o tym, że miały sen, czy no zazwyczaj sny o tym, że będzie porwanie kościoła. Tu macie chłopaka, który mówi o tym literalnie, że dostał informację, że będzie porwanie we wrześniu 2025 roku. Więc nawet dzieci tak jakby są angażowane w to, mniej lub bardziej, czy zaangażowane w tą całą teorię. Też skąd to się wszystko wzięło? Dlaczego tak naprawdę o tym mówimy i dlaczego internet jakby dostał takich konwulsji wręcz i jest mnóstwo debat na ten temat. Patrzmy, wszystko się zaczęło tak naprawdę od tego człowieka, który wystąpił w nagraniu, w którym powiedział, że dostał, czy miał wizję, czy sen, że Jezus mu powiedział, że dokładnie między 23 a 24 września tego roku, że będzie porwanie kościoła, że on przyjdzie po swój kościół. Posłuchajcie tego.
He answered it right there in my mind that this is the rapture. And he said, on the 23rd and the 24th of the Feast of Trumpets of 2025, I will come to take my church.
I to generalnie był filmik, który taki rozpoczął całą kaskadę ludzi, którzy zaczęli grzebać w tym temacie i patrzeć, czy można się doszukiwać w tym jakiegoś większego albo czegoś, co jest bardziej potwierdzone biblijnie. I on się nazywa Brother Joshua. I on właśnie tak jakby rozpoczął całą tą rzecz. I tutaj teorii jest wiele i nie będę ich wszystkich omawiał, bo tak naprawdę nie o to chodzi. Pokażę wam tylko jeszcze jedną osobę. To jest właśnie The Medic4Christ. On rozpoczął taki film, który właśnie tak jakby też dolał oliwy do ognia, bo mówił o 2550 dniach pomiędzy które odnoszą się do ucisku. I tutaj jakby to jest też brane pod uwagę, jakby to miało wyglądać w kontekście właśnie porwania, a potem wielkiego ucisku i przyjścia ponownego Jezusa. I tu jest kwestia wzięta z Daniela, czy z Objawienia, gdzie to mamy 3,5 roku, gdzie to jest tam 1200, ponad 1260 dni, potem jest druga data, która też jest w Biblii o 1290 dni. I to wszystko jest zmiksowane i on pokazuje właśnie tak jakby na tej linii, że to jest tam 2550 dni. I to generalnie tak jakby całe to też dolało oliwy do ognia, że między tymi świętami, bo to chodzi o takie jakby umieszczenie tego pomiędzy świętami żydowskimi, między właśnie Feast of Trumpets i Day of Atonement. I to się tak zgrywa, że w przeciągu ostatnich, nie wiem, 1000 lat tak naprawdę było tylko sześć takich sytuacji, gdzie te święta dokładnie się nałożą z tą ilością dni i że to tak naprawdę nie nastąpi przez kolejne tam, nie wiem, 50 czy 100 lat. Już nie pamiętam dokładnie, jak była data. I to tak jakby rozkręciło całą rzecz, tym bardziej, że Hollywood i tutaj sporo ludzi od wielu lat pokazuje na tą symbolikę. W wielu filmach pokazuje 9.22 albo 9.23 albo 239, czyli odwrotnie 9.23. I w wielu filmach tak jakby ta symbolika się powtarza i też wielu ludzi mówi na zasadzie, że to jest jakby przepowiadanie tego w filmach i jest długi filmik, który pokazuje właśnie albo 9.22, albo 9.23, albo 239. Rzeczy mogą być zapisywane od tyłu. Takie były kiedyś nagrania, które jak się puściło od tyłu, to też miały jakąś tam inną czy bardzo mroczną informację, że w bardzo wielu filmach, serialach i tak dalej jest właśnie o tym mowa. I tutaj też trzeba wziąć pod uwagę, bo też niektórzy, widziałem takie filmiki, którzy mówili, że dostawali właśnie 9.22 i zastanawiali się, dlaczego mówimy o 22 września. I trzeba zrozumieć, że 23 września zaczyna się według naszej zachodniej kultury od dzisiaj tak naprawdę od zachodu słońca, bo Żydzi liczą dni od zachodu słońca do zachodu słońca. I puszczam tylko dosłownie tam dwa fragmenty.
<gasps> Why, that's a higher power than even I believe in. What is going on?
Until September 22nd, midday. And if the ark isn't finished by then, you will be.
When did you come here? How long ago?
Kiedy przyszliście tutaj? Jak dawno temu?
60, 65 days.
No, the date. What was the date?
September 22nd.
Jaka była data? Wrzesień 22. Tak samo tutaj. Natomiast ponownie, jakby znowu powinniśmy wrócić do tego pytania, które już dwa filmy na to poświęciłem, ale wiem, że tak się zastanawiałem w ogóle, czy nagrywać to dzisiaj, ale doszedłem do wniosku, że warto o tym powiedzieć, żeby tak jakby trochę uspokoić tych, którzy nie wiedzą, jak na to zareagować i zastanowić się, co się może stać, chociaż nie za bardzo też chcę wchodzić w rzeczy, które staną albo się nie staną, jak się staną albo się nie staną, wtedy będziemy myśleć. Natomiast myślę, że warto było powiedzieć coś na ten temat, żeby mieć trochę spokoju ducha. Po pierwsze, Zadajmy sobie bardzo ważne pytanie o porwaniu Kościoła. Czy w ogóle porwanie Kościoła przed po prostu przyjściem Jezusa, przed tysiącletnim panowaniem, czy w ogóle jest biblijne? Bo moje pytanie, które zawsze zadaję, to jest to. Proszę pokaż mi, gdzie w Biblii masz napisane literalnie, że będzie porwanie Kościoła przed wielkim uciskiem. Bo niestety takich fragmentów nie ma. Ponownie, czy jest napisane, że będzie po wielkim ucisku? No jest. Nie w jednym wersecie, ale jak się złoży wszystko w całość, to ewidentnie widać, że Biblia mówi, że nie będzie czegoś takiego jak porwanie Kościoła przed wielkim uciskiem. I podam wam przykład. Standardowy, czy podstawowy tekst, którego się używa do tak jakby potwierdzenia porwania Kościoła, czy w ogóle tekst, który w ogóle mówi o porwaniu Kościoła, czy jednym z głównych, to jest 1 Tesaloniczan, 4 rozdział, wersety 16 i dalej. Tam jest napisane tak. Gdyż sam Pan na dany rozkaz na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z Nim porwani będziemy w obłokach, w powietrze, na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. I ponownie zadaję pytanie, gdzie w tym momencie jest napisane, że to będzie przed porwaniem Kościoła, przed wielkim uciskiem, czy uciskiem? Nie jest napisane, że jest przed wielkim uciskiem, natomiast daje nam bardzo silną wskazówkę, a wręcz gwarant, jak dla mnie, że będzie to po wielkim ucisku. Dlaczego? Dlatego, że napisane jest tak, że gdy już nadany rozkaz na głos Archanioła Trąby Bożej zstąpi z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. I jak sobie zobaczymy, to w objawieniu w 20 rozdziale mamy to bardzo jasno opisane. 20 rozdział, werset 4. I widziałem tron, usiedli na nich ci, którym dano prawo sądu. Widziałem też dusze tych, którzy zostali ścięci za to, że składali świadectwo Jezusie, głosili Słowo Boże oraz tych, którzy nie oddali pokłonu zwierzęciu ani posągowi jego i nie przyjęli znamienia na czoło i na rękę. Ci ożyli i panowali z Chrystusem przez 1000 lat. Inni umarli, nie ożyli, aż dopełniło się 1000 lat. Więc Jan rozszerza, bo tak naprawdę objawienie było napisane w latach tam 90. Naszej ery. Pierwszy Tesaloniczan to było gdzieś 50-55, jeżeli dobrze pamiętam. Więc ewidentnie to, co napisał Paweł a propos porwania Kościoła, a to, co napisał Jan tutaj, poszerzając tak jakby tą wiedzę, no to było tam dobrych 40 lat pomiędzy tym. Natomiast ważne jest to, że Jan poszerza to i mówi, że nikt nie powstanie z grobu Tylko ci, którzy umarli, którzy by zostali zabici w wielkim ucisku, bądź ci, którzy przeżyli. I wtedy tak jakby to wszystko ma sens, gdzie też Paweł w innym miejscu mówi, że musi stać się nieśmiertelne to, co jest śmiertelne, żeby władać z Chrystusem, po prostu musimy być nieśmiertelni, bo jest napisane, że ci, którzy błogosławiony ten i święty, który ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu, nad nim druga śmierć nie ma mocy. Druga śmierć, czyli to ci zostaną odkupieni. Natomiast jakby przez 1000 lat, żeby nie umrzeć, no my nie możemy żyć przez 1000 lat, bo nasze ciała są stworzone do 120 max. Dlatego, że od potopu tak naprawdę człowiek nie będzie żył dłużej. Więc musimy być przemienieni, żeby móc żyć co najmniej 1000 lat, bądź w tym momencie druga śmierć nie ma mocy, więc przechodzimy od razu ze śmierci do żywota, więc żyjemy na wieki. Natomiast musimy mieć przemienione ciała, więc tato musiałby nas porwać i tych, którzy przeżyją, przemienić w powietrzu, a ci, którzy powstaną z grobu, no ci będą władać z Chrystusem, ale nikt inny nie ożyje. Więc ponownie, wersety biblijne ewidentnie pokazują, że nie może tego być. Nie może to być przed wielkim uciskiem. Natomiast druga rzecz, którą warto powiedzieć, to ta teoria, która mówi o tym, że no, ale my powinniśmy być ocaleni przed gniewem. I tutaj mamy dwa wersety, które mówią, i to właśnie ten werset, który tutaj miałem na początku, czyli 1 Tesaloniczan 1:9, bo oni sami opowiadają o nas, jakiego u nas doznaliśmy przyjęcia, to jest, Paweł mówi tam, i napisane jest, że mamy oczekiwać Syna Jego z niebios, który wzbudził z martwych Jezusa, który nas ocalił przed nadchodzącym gniewem Bożym. Drugi fragment to jest Objawienie 3:10, który też jest bardzo często używany, który mówi tak. Ponieważ zachowałeś nakaz mój, by przy mnie wytrwać przeto i ja zachowam cię w godzinę próby, jaka przyjdzie na cały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. I teraz mam pytanie. Po pierwsze, po co Jezus mówił, że mamy wytrwać do końca? Po drugie, jeżeli popatrzymy sobie na pewne takie przykłady, czy takie wzorce, które pierwszego wystąpienia chociażby, które mamy w teologii, że coś, co występuje w Biblii pierwszy raz, jest wzorcem dla tego, jak się będzie działo, wszystkie rzeczy będą działy się dalej. Patrzcie, czy macie gdziekolwiek w Biblii taki moment, gdzie wierzący, czy Izrael, czy ktokolwiek jest wyrywany w ogóle z kontekstu, go nie ma w momencie, gdzie dzieje się zła rzecz. Powiedzcie mi, czy Izrael był ocalony przed zniszczeniem, które było w Egipcie, chociażby przed śmiercią pierworodnych. Bo na początku pierwsze plagi dostali po głowie, tak jak cały Egipt, ale później od czwartej plagi, jeżeli dobrze pamiętam, Izrael był ocalony. Ale czy to znaczy, że Izraela nie było w Egipcie? No był.
Tak samo Noe. Czy Noe został zabrany z ziemi wtedy, kiedy przyszedł potop? No nie. Noe został ocalony, ale był na ziemi. On to widział, on był tego świadkiem. I tak samo tutaj. Jeżeli jest mowa o zachowaniu cię, to wcale nie znaczy, że ciebie tu nie będzie. Bo wszystkie przykłady, te przykłady większe w Biblii, które pokazywały globalne zniszczenie świata albo coś, co było bardzo duże, znaczące w historii Izraela, zawsze pokazywały, że oni byli, ale byli chronieni. Więc czy werset z Objawienia, czy ten werset z Tesaloniczan, ocalić przed nadchodzącym gniewem wcale nie znaczy, że nas nie będzie. Więc te wersety mówią nam, że będziemy ocaleni, natomiast wcale nie mówią o tym, że będziemy zabrani, że nas nie ma. Ta teoria w ogóle nie ma podstaw biblijnych. Poza tym w wielu miejscach w Objawieniu, i tych w Objawieniu miejscu jest parę, gdzie pamiętacie, jest napisane, że cztery wiatry, chyba 7. rozdział Objawienia, jeżeli dobrze pamiętam. Zaraz zobaczymy, czy dobrze pamiętam. Widziałem też innego anioła wstępującego wschodu słońca, który miał pieczęć Boga żywego, który zwał donośnym głosem na czterech aniołów, o którym jest mowa w wersecie wcześniej, którym zezwolono wyrządzić szkodę na ziemi i morzu, mówiąc: nie wyrządźcie szkody ani ziemi, ani morzu, ani drzewom, dopóki nie opatrzymy pieczęcią sług Boga naszego na czołach ich. Więc ponownie w objawieniu mamy, i tych fragmentów jest parę, gdzie tak naprawdę ewidentnie widać ten sam schemat, że Bóg nie zabiera swoich ludzi, oni tam są, tylko są chronieni, że są niedotknięci. Więc ponownie nie ma biblijnej podstawy do tego, żeby twierdzić, że porwanie Kościoła będzie przed uciskiem, bo Kościoła ma nie być. Tak samo się mówi, że oblubienica musi być czysta. No tak, ale czym jest ta czystość? To są dobre uczynki świętych. Więc ponownie wszystko to, że mamy dobre uczynki, wcale nie znaczy, że nie będziemy świadkami tego, że będzie zniszczenie. Tym bardziej, że na całej historii i biblijnej, i teraźniejszej nie ma takiego przypadku, gdzie chrześcijanie są zabierani, są nieobecni w momencie, gdzie dzieje się coś złego. I tak samo dzisiaj chrześcijanie są prześladowani, zawsze byli, zawsze będą. I to o tym mówił Jezus. Jezus cierpiał, apostołowie wszyscy praktycznie poginęli. Cały Kościół przez pierwsze 300 lat tak naprawdę przechodził prześladowania. I Kościół dzisiaj tak samo, jak ktoś chce być dzieckiem Bożym i tym, który faktycznie działa w Kościele i kontynuuje służbę Jezusa, po prostu cierpi. Na Zachodzie mniej, ale pojedźcie gdzieś, gdzie chrześcijaństwo nie jest tak bardzo tolerowane jak na Zachodzie, przynajmniej jeszcze, i cierpienie jest mnóstwo. Więc ta teoria, że oblubienica musi być czysta, to znaczy, że nie będzie cierpieć, jest kompletnie niebiblijna.
I teraz, podsumowując, okej, no dobra, ale co dalej? I co z tego mam wziąć? Bo patrzcie, jest parę konsekwencji. Po pierwsze, faktycznie jestem w błędzie, doczytuję się czegoś, czego tutaj nie ma być, zostanie porwani jutro czy pojutrze. Nie ma sprawy, super. Ja jestem pierwszy, który chętnie weźmie na siebie to, że się mylił. Spotkamy się wszyscy w powietrzu jutro, czy dzisiaj, czy pojutrze, wspaniale. Nie ma żadnego problemu. Natomiast co się stanie, jak nie będzie tego porwania? Czy zastanawialiście się, jaki wpływ na Kościół, szczególnie na młodych wierzących, albo na świat, który obserwuje to i będzie wytykał nam palcami, będzie to, gdzie po prostu nic się nie stanie. I to też jest kilka wariantów. Okej, nic się nie stanie i kompletnie po prostu będzie to dzień jak co dzień. Po pierwsze, jakie to będzie miało konsekwencje dla wierzących? Jak mnóstwo kościołów do dzisiaj naucza, że po prostu nas tu nie będzie, jak będzie wielki ucisk, a co będzie, jeżeli jutro albo w najbliższym tygodniu, czy dwóch, czy nie wiem, miesiącu się okaże, że zbudują trzecią świątynię albo że antychryst wyjdzie na scenę. Co zresztą Paweł też w którymś momencie mówi na zasadzie, że o Dniu Pańskim tam było na zasadzie, że przyszła jakaś teoria do kościoła, że Dzień Pański już miał miejsce, a Paweł mówi, nie, nie, to nie nastąpi, dopóki nie nastąpi wielkie odstępstwo i nie objawi się syn zatracenia. Ponownie, no to po co miałby o tym mówić, gdyby nas i tak miał tutaj nie być, kiedy miał być objawiony. Rozumiecie? Tekstów biblijnych jest mnóstwo, ale ponownie nie chcę w to wchodzić, nagrałem dwa nagrania na ten temat, wrzucę wam linki na dół, żebyście mogli obejrzeć. Jedno mówi o porwaniu Kościoła sensu stricte jako teologia, drugie o porównaniu tego z Izraelem, czy objawienia z Izraelem, wyprowadzanie Izraela z Egiptu z objawieniem. I tam to są mnóstwo wersetów i punktów, które może chcielibyście przejść sobie przesłuchać. Więc konsekwencje dla wierzących będą straszne, bo jest wielu ludzi, którzy myślą, że powinniśmy tutaj być, znaczy, że nas tutaj nie powinno być, a my tak naprawdę będziemy. Ponownie, popatrzcie, jaki to ma dramatyczny wpływ na dzieci i na wszystkich, którzy tak naprawdę do dzisiaj boją się proroctwa, bo proroctwa się nie naucza, bo proroctwa się boimy. Ale jak mówimy o porwaniu Kościoła, to wszyscy super przyjmują to, że ktoś zobaczył rejestrację na samochodzie i już to jest dla niego wielki znak. Ja nie mówię, że Bóg tak nie może działać, ale mówię, że trzeba tak naprawdę brać nie to, co ja czuję, tylko zwrócić uwagę na to, co tak naprawdę Biblia na ten temat mówi. Bo autosugestia to jest bardzo silne narzędzie i ponownie, jeżeli jestem w błędzie, super, ale jeżeli nie jestem w błędzie, to konsekwencja naszego zrozumienia i zaufania do jakiegokolwiek proroctwa czy proroków rozlecą się w drobny mak. I o to diabłu chodzi, żeby tak jakby spowodować rozpad Kościoła przez to, że ludzie nie będą ufać głosowi Bożemu, a wręcz samym sobie. I to jest problem.
A trzecia teoria, która też krążyła swego czasu po internecie, troszeczkę mniej, albo trzeba było poszukać, jak ktoś wiedział, czego szukać, że a co będzie, jeżeli diabeł o tym wie, Kościół się nakręcił, albo wręcz diabeł dorzucił parę, pięć groszy do tego i nakręcił to wszystko, a potem zrobi takie fałszywe porwanie. Nie wiem, przylecą obcy, albo nie wiem, ludzie nie wiem, zostaną porwani, albo cokolwiek, żeby na globalną skalę zasiać strach, że to się stało, ale wierzący, którzy twierdzili, że miało ich nie być, zostali. I ponownie nie będę w to wchodził, nie będę grzebał w materiałach, bo szkoda na to czasu. Jeżeli to się stanie, to <laughs> wtedy nagramy wideo, które jakby powie więcej w tym temacie. Ale patrzcie, jest wiele opcji, które tak naprawdę mogą wyprowadzić nas w pole, tylko i wyłącznie dlatego, że nie widzimy tego, co jest w Biblii napisane. Że co chciałem, żebyście wzięli z tego nagrania? Po pierwsze, najważniejsze jest to, żeby Biblia była naszym fundamentem. Najważniejsze jest to, żebyśmy jako Kościół mieli Pismo Święte jako podstawę do weryfikacji tego, co widzimy, co odczuwamy i tak dalej. Żeby żadna teoria nie zamieszała nam w głowie tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś gdzieś coś. Biblia jest fundamentem, jeżeli w Biblii tego nie ma, to trzymamy się od tego z daleka. Po drugie, chciałem, żebyśmy mieli pokój w sercu, bo cała Biblia się opiera na tym, że objawienie to nie jest księga zniszczenia, objawienie to jest księga odkupienia. I dlatego Jezus mówił, w momencie, kiedy zobaczycie, że te rzeczy będą miały miejsce, podnieście swoje głowy, bo wasze zbawienie po prostu się przybliżyło i przybliżyło się Królestwo Boże. Więc nie dajmy się nabrać, obserwujmy, co się dzieje, bądźmy pełni pokoju i modlitwy i stańmy przed Bogiem. Natomiast bądź przygotowani na to, żeby pomóc tym, którzy się zawiodą na tym, co się stanie jutro albo pojutrze. Bo jeżeli faktycznie oni nie mają racji, to może to przynieść wielkie zniszczenie do Kościoła. I my, którzy byliśmy świadomi tego, że to nie nastąpi, może będziemy tymi, którzy będą potrzebni, żeby pomóc właśnie tej części Kościoła. I tym optymistycznym akcentem do kolejnego nagrania.